Dziś zajmiemy się wyznaczaniem dziedziny funkcji wymiernej. Mamy przykład pierwszy. Jak wyznaczyć dziedzinę w takim przykładzie? Dziedzina oznaczać będzie w takich przykładach, że mianownik, czyli to, co jest na dole, musi być zawsze obowiązkowo różne od zera, dlatego że nie możemy dzielić przez zero. A więc przy funkcjach wymiernych piszemy zawsze założenie i to jest x minus 5, czyli nasz mianownik, musi być obowiązkowo różny od zera. A więc x, przenoszę piątkę na drugą stronę, musi być zmienionym znakiem ta piątka, a więc x jest różny od 5. I teraz jaka ta dziedzina będzie? A więc może być tak, że w tej dziedzinie mogą być wszystkie elementy, ale z wyłączeniem piątki, czyli dziedzina w takim przypadku to wszystkie liczby rzeczywiste bez tej właśnie piątki, którą w tej chwili tu policzyliśmy. Ona być nie może. Identycznie robi się w drugim przykładzie, czyli również robię założenie i tym razem 2x plus 6 musi być różne od zera. Wykonuję po prostu zwykłe równanie, czyli przenoszę szóstkę na drugą stronę, zmieniając jej znak. Dzielę przez dwójkę, czyli x jest różny od minus 6 dzielone na 2. Na razie tak umownie zapiszę, czyli od minus 3. A więc dziedzina to wszystkie możliwe liczby rzeczywiste z wyłączeniem tej minus trójki. W kolejnym przykładzie również piszemy założenie x kwadrat minus 4 musi być różny od zera, a więc przenoszę czwórkę na drugą stronę i teraz szukam dwóch identycznych liczb mnożonych przez siebie, które na początku dadzą mi czwórkę. To wtedy będę wiedziała, jak nie może być pod tym x. A więc jakie to będą liczby? No to będzie 2 razy 2 to będzie 4, prawda? Czyli to będzie x równy 2, ale pamiętajmy o tym, że kiedy potęga jest parzysta, to również musimy przyjąć drugi przypadek, czyli te liczby ujemne, bo również dopuszczalna byłaby minus dwójka. Bo jak podstawię minus 2 razy minus 2, minus razy minus da mi plus, a więc będę miała też 4. A więc te dwie liczby musimy wyrzucić z dziedziny. Ten znaczek to jest znaczek i, a więc obie muszę wyrzucić z dziedziny. Czyli to będą, w dziedzinie będą wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem, i tu w klamerkę zawsze wpisujcie od najmniejszej liczby do największej, czyli najpierw minus dwójkę, a potem dwójkę.
W kolejnym podpunkcie zrobimy również założenie, x kwadrat plus 1 musi być różny od zera. Również przeniosę sobie tę jedyneczkę na drugą stronę i otrzymam, że mam mieć dwie liczby identyczne mnożone przez siebie, żeby dały mi minus 1. No to jak wezmę 1 razy 1, to dostanę 1. Jak wezmę minus 1 razy minus 1, to też nie dostanę minusa, prawda? A więc nie ma dwóch takich liczb identycznych, mnożonych przez siebie, żeby otrzymać liczbę minus 1. Jeśli nie ma takich liczb, to znaczy, że x należy do liczb rzeczywistych, a więc dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste, bo nie ma takiego x, który byłby równy minus 1 podnoszony do kwadratu. Nie ma. Następne założenie to zakładam, że x do trzeciej plus 27 jest równy 0 przekreślone, tak? Czyli nie może być równy 0, a więc x do trzeciej nie może być równy minus 27, zmiana strony, zmiana znaku, a więc szukam tym razem trzech takich samych, które dałyby mi 27. No to co? 1 razy 1 razy 1 nie jest. 2 razy 2 to 4 razy 2 8 nie. 3 razy 3 9 razy 3 27, a więc taki x to byłby 3, gdyby to było plus. A jakby był minus tu, to co wtedy? Minus 3 razy minus 3 daje nam plus 9 i razy minus 3 daje nam minus 27, a więc to jest minus 3, czyli x jest różny od minus trójki, a więc dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus trójki. Jeśli chodzi o te przykłady, to zawsze mianownik musi być różny od zera. Za każdym razem obowiązkowo mianownik różny od zera. To wszystko, jeśli chodzi o te przykłady. Dziękuję bardzo.